Na wstępie chciałem zaprosić was na mój serwer Discord i ogłosić, że za niedługo zaczyna się rekrutacja do nowej ekipki. Uuu. Będziemy grać w S C P i może kiedyś w inne gierki. Zapraszam.
Ochroniarza, przyklepał też zdrajca.
Ło, klasa D.
<laughs>
To kto jest zdrajcą?
No tutaj nie ma zdrajców.
No ale skąd wiesz?
Tutaj wszędzie był zdrajca, no.
S- sprawdzałeś?
Taki, żeby mógł być, ale nie musiał.
A może to ty jesteś i tak gadasz po prostu. Chcesz mnie naprowadzić, że nie, nie, nie ma nikogo.
Tak, tak.
Ja bym mu nie ufała.
No, też tak uważam.
No. Nie możemy sobie ufać.
To jest streamer, im się nie ufa.
Aha.
<laughs> Taka jestem, bo nie mam komputera do streamowania.
Taka jesteś właśnie. No.
A
A co dopiero
Czyli
poczekaj,
Qwiczek teraz?
zazdrościsz.
poczekaj tak z dwa miesiące, ja będę numer jeden tutaj. To mi się będzie robić content, nie tobie,
No aha.
Damn.
eybi. Tak będzie, gdzie jesteś?
Zobaczymy.
Słyszysz to? Słyszysz te groźby moje?
Mhm. To nie za groźby.
No.
Świetnie ci idzie.
Ej.
Totalnie mnie, totalnie się przejmuje. <laughs>
<laughs>
Dobra, rzucam monetą, że...
No nie! O, hej. Co tam?
O.
Siema.
<laughs> Co tam, delvex?
Hej.
Witam.
Kurde, nie widziałem, jak wszedłeś. Ale ty
No bo ja zostałem
Co
szybki jesteś.
teleportowany.
jest? O, Delvex!
No ja wiem, no żartowałem przecież.
Hej, Delvex!
A, jasne.
Chodź, uwolnisz nas, czy nie lubisz nas?
A uwolnię.
Juhu.
Jej!
Yippee!
Ej, ktoś tu jedzie. Wow, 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 wow.
Co, bawimy się windami?
On tu zjeżdża, on tu zjeżdża. Szybko, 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 fast.
E, poddać się, stać się.
Czekajcie, bo ten mrugacz jest z tyłu.
Słuchajcie, poddajcie się, a nic wam się nie stanie.
Co, bo się drzwi zamknęły, panie!
Szybko, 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 szybko. No nie! Poddajemy się, poddajemy, poddajemy, zgrywaliśmy się.
O.
Nie!
O!
E, dobra, ała.
Ała, nic nie widzę!
Nie ma tam, nie ma tam już tego?
Chodź!
Ej, patrzcie na niego, bo ja nic nie widzę. Kierujcie mnie.
Chodź, chodź, chodź.
Dobra, żyję, żyję. Gdzie one poszły? Żyją w ogóle? <laughs>
Nie wiem.
Uuu.
Albo do serwerów pójdę. O, a.
Sie, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Zostaw, co?
Dogo był w tym entrance'ie. O, super.
Eee!
Właśnie mam jedną, ale grę na screenat jeszcze.
Mów, czy Tesla jest. A nie, nie ma już.
Ej, y, on miał kartę?
E, no, chyba, nie wiem. Znaczy, czy lepszą kartę, o to chodzi ci?
No, to nie był piesek, więc...
To nie miał.
E, do gate'a. A.
W sensie tak uważam, no bo spotkaliśmy go w Heavy, nie wchodził tam do Lighta.
A czy mógł mieć kartę z sto sześć albo tego?
Ja mógł wszystko znaleźć, ale no... Wątpię.
Wi- Czyli nie wiedziałeś, żebym miał tej karty, no dobra.
No tak średnio.
Przesrane mamy ogółem. Bo tu ja zrobię progres w tym momencie.
No. No nie, no, co to w ogóle jest progres? Nie, e, a tak, o to chodzi. Już rozumiem.
Bo trzeba po kartę, nie?
No wiem. A jest coś tu dla mnie? Nie ma.
Niestety nie.
Uuu, o, dostałem się. Wow.
Chodź w prawo. E, piesek gdzieś tu biega. E, ktoś jeszcze żyje?
Jak to piesek?
No piesek.
No, wiesz, byłem z nią i Kingą, ale gdzieś uciekły i Hubi gdzieś...
O to jeszcze czekaj.
Hubi nie żyje. O! A! A! Spierdzielaj! Spierdzielaj! Tu nikogo nie ma! Tu nikogo nie ma! Ale jestem w dupie. Pa, zaraz dojdę do tego. Dobra? <laughs> O, mam dwa faktycznie. Zapomniałem, że mam te rzeczy. Że ukradłem tego. O. Powolutku, ale leczy. Tam jeszcze jest apteczka. Z tego co pamiętam, to jest komputerek, no bo... Czemu drzwi się miało zamknąć przed nami wcześniej? A ten cwaniaczek. Dobra. <gasps> O, siema, siema.
Okej, masz kartę?
Nie. Mam tylko dwie apteczki.
<laughs> Z kim mnie wymieniło?
Nie mam pojęcia.
Nie wymieniło mnie z nikim?
Wow!
Rzeczy.
Ej, ty masz już jedną kartę, no.
Mogę ci dać.
Uciekaj, ej, ku- kucaj. Nie gadaj, że zabił go. I gdzie on jest? Czemu on go nie ratuje? Może nie zdążył, że tu szedł i nie zdążył. No ja tym nic nie zrobię. To... Ło! O, close call. Co to? Cyk. Oki. Ktoś idzie przez Jak?
Hejka.
No weź, nie strasz mnie.
<laughs>
Ja myślałem, że ty zginąłeś.
Uważaj, on tu idzie, on tu idzie!
No, wpuszczaj mnie!
Tak,
Jest zazdrosny po prostu, że, że umarł.
To też?
Żyje dłużej.
Dobra, całe wsparcie.
Ale też chodzi...
Który z was jest zdrajcą, co?
Chodzi mi o to...
Ej. Chodzi mi o to, że on nadstawia wygranie nad śmieszność.
Ja wam nie ufam.
Bo mi, bo mi pisze, pisze mi
Yy, każdy może być, ja nawet mogę być.
Ej, G B N.
No.
To jest tragedia.
Ja wam nie ufam, ja pojadę później.
E, no to dobrze. O, granat.
Gdzie?
Wziąłem już.
Raport.
A daj.
Ej, tam piłka była?
Daj mi.
No dobra, to kto z was jest zdrajcą? Ty? Ej!
Ja.
To moja wina.
Ja nic nie widziałem.
Dobrze.
Jezus, no tak, teraz kolejny impostor, świetnie.
Hehe.
Ale jakby teraz granat siadł?
Ona gate'em idzie.
Tak, ale pewnie zawróciła. Dobra, lepiej mniejszą grupą. Sorry, że zamkłem.
Nie, schowaj to.
E. Słucham?
Gremlin miał granat w ręce.
No i dobrze.
Ja dalej go mam.
No, bardzo dobrze.
Eee,
Co to Warhead jest wyłączony, musisz go odpalić.
Nie no, Gremlin jest podejrzany.
Zawsze jestem podejrzany.
No, no nie, no. Naprawdę, zaraz cię pacnę i zobaczysz.
No ale
Chodźcie, idziemy się bawić.
Nie stresuj mnie tak, bo ja się stresuję, jak mnie stresujesz.
Któryś z was tutaj to na bank impostor.
Nie ja.
Chłopcy, rada.
No to pewnie... A nie wiem, nie wiem, dobra.
Ej, Wixa to zdrajczyni podobno.
Wixa, Wixa jest zdrajcą.
No.
I ktoś z nowych.
Nowego...
I ktoś jeszcze nowy, bo był nowy resp.
Kurde, nigdy się nie dowiemy.
No tak, ale A potem się zastanawiajmy.
Dokładnie.
Pamiętajcie, że za, pamiętajcie, że za trzy minuty jest auto Warhead.
No.
No.
Kurde, ale ciekawie się zrobiło.
No.
O, z tyłu strzały.
No.
Kurde. My właśnie gramy w ten teraz tryb, że jeden jest szpiegiem, ale... Nie wiem, wkurza mnie to. Bo teraz nieważne jak kogoś znajdę, to on i tak mnie odszczela. Tylko powinienem tak po po po. Mm, dobra, mogę sobie zrobić o piątkę. I sam to wysadzić. O, już nie wytrzymię. Po prostu nie wytrzymię. Hmm.
Kurde, zabrali wszystkie S C P-ki. No, szybciutko. Cyk, cyk. I hyc. Okej. Zrobię tak, tak, tak. I się bawimy.
Um, Wiksa, czy mógłbyś do interkomu? To nie jest żaden bait, nie? My chcemy tylko pogadać, bo...
Zrobię cyk.
Jest zdrajca Więc no wiesz, tak.
I się bawimy. Dobra, pójdę do X B. X Benedict. D, U, P, A. Dobra. Może znajdę Wixa akurat. Jak ona mogła mi to zrobić? Tam akurat był badnikar ostatnio. Trzeba było się upewnić. Kto tam szedł? Ej, e, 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 ty jesteś zdrajcą?
Wiksa jest już tylko.
Ale jeszcze, a kto był kolejnym?
Delvex, już go zabili.
E.
Ktoś do mnie, halo, co wy robicie?
My jesteśmy w windzie, spokojnie, ja i sandwich.
Siema.
Dobra. Odzyskałem broń.
Klasa.
Mam zabawkę.
A ja mam o piątkę i chyba się już nie przyda.
Ej, ja też mam piątkę.
O, to się bijemy o to. Nie no, zażartowałem!
Dobra.
Co się, kurwa,
I mam pięćsetkę.
Też mam.
No nie no.
Będzie się napierdalało to?
A w ogóle planuję wyjść z placówki, czy?
Wśród nas może być
Ale wy weryfikujecie w ogóle tożsamość?
Nie, nie może być. Wśród nas nie ma nikogo.
Delvex był, Delvex
Ale jesteście stuprocentowo pewni, że nie trollował po prostu?
Nie no, przecież było jego ciało C I. W Chaosa, jak zawsze się w Chaosa zamienił.
A, to dobrze.
No przecież Delvex już nie żyje.
Się w C I zmienił, a
Jak nie żyje?
A ktoś kryje B? Ktoś B kryje?
Chyba nie, no ale to...
To chyba wysadziła się.
Proszę?
Chodźcie, to musimy znaleźć.
Super!
Coś tak myślałem.
Ej, mamy problem, chłopaki, bo ktoś
Nie, czekaj, tam ktoś ucieka, to może ona jest.
Nie, no musi być ona.
Imo, zróbmy deathmatch.
Ale gdzie jest zdrajca?
No
Najgorsze jest to, że kejosy się zaraz będą mogą zrespić.
Dawajcie Minecraft Survival Games.
O wow, kolejni.
Wow.
Dobra, rozstrzelajmy może całe wsparcie.
No, to jest bardzo dobry plan.
Strzelamy wsparcie!
Ale nie celujcie w siebie.
Dobra.
Ale rozstrzelani! Zdrajca, był tutaj, był tutaj, leży.
Tak?
Ju, zabiliśmy impostora!
A, gremlin, aj.
Ale dobra, był tylko jeden dobry.
Ale... Ej, problem jest, czekajcie chwilę, bo oni mogli nam powiedzieć, kto był zdrajcą.
Ej, pokażmy swoje karty, jeżeli ten zdrajca ma różową.
To nie tak działa.
Nie, mamy wszystkie te same ekwipunki.
Nie.
No dobrze.
Ja, ja mam niebieską.
Ja waliłem w ogóle kartę, więc...
Ucieczka pusta, to ja nie mam pojęcia.
Ej, a jeśli to musi być?
Kubi, jesteś zdrajcą?
Ej, to- słuchajcie, Słuchajcie, guys, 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 guys.
Wiksa, weź się ujawnij.
Eee,
Gdzie jesteś, Wiksa, bo ta runda będzie trwała trzy lata.
Ej, chłopaki!
Słucham?
Gdzie jesteś?
Pierwszy mnie znajdzie, dostaje dziesięć złotych blikiem na konto.
Dobra.
Powiedz, powiedz, błagam, jestem biedny!
Właśnie znaleźliśmy, ale
Ja wiem, gdzie ona jest.
Na ucieczce jej nie ma jakby co.
Wiksa, nie chowaj się.
Please, masz latarkę?
Mam.
Wy mnie poświeć na apteczki, bo ja nic nie widzę, a ja mam mało H P.
<laughs> Nie wiem, gdzie są, nie ma chyba tutaj.
Nie ma, zabrali wszystko jak one.
No zabrali.
Strzelają się.
O, kto był? A, Fixa.
No można!
Ała.
O, ale ty uniki robisz. Kurde, ultra instynkt. O, w końcu jakaś dobra klasa. Ej, mi krzesło spada, no ja nie wytrzymuję. Krzesło mi spada. Dobra. O, hej. E. Słyszałem płacz, słyszałem płacz. E, jeszcze jest... E, najgorsze połączenie chyba jest.
Plaga jest, plaga.
O, oślepiłem go. Jedyny raz, kiedy zdraniłem Badnikara.
pięćdziesiąt sekund.
A, Barto jak zwykle zespeedrunował. To jest chore.
Mrugacz sra, to niedobrze się zapowiada.
No chyba nie. Miejmy nadzieję, że poszedł w drugą stronę.
No właśnie, my idziemy chyba w jego stronę, takie wrażenie.
Nie, no już pewnie poszedł. Nie tędy.
O, no dobra. Ale to my teraz przejdziemy do entrance'a chyba i dalej bez karty, nie? No właśnie, trzeba w prawo pójść.
Mm, no to możemy skręcić.
No way.
Mm. Ktoś pojechał do Warheada?
Nie, ja wezwałem. Gdybyśmy mu potrzebowali uciec.
Aha.
Dobra, udało się.
O!
Wolę jednak tutaj. Wolę jednak do was. O kurde, nie, jednak... Jestem do... O.
Czemu Barto jest poborowym?
No właśnie, nie wiem, chyba go tepnęło na ucieczkę.
A, pewnie go na tą ucieczkę tepnęło.
Kurde, zepchnęła mnie Kinga i przez to
Albo zespeedrunował.
Oj, eybi, ty, ty wracasz na zombiaka.
zginąłem. Ale sad.
No nie fajna sprawa.
Aj, aj, to sad jest moment.
Ja tam zrobiłem kontrolnego disconnecta, zanim mnie Badnik spacyfikował.
A ja tego, ja chciałem uciec od badnika, wbiegłem w Kingę, zawróciłem, no ale już za późno było, bo drzwi były zamknięte. Delvex, jaka jest twoja opinia na temat twojego ładnego kolorku? Wow, nawet nie odpowiem, ale hater.
A, bo czekaj, bo klik, klikam Q, a ja ten Minecrafta mam na drugim ekranie.
<laughs> Wow.
E... No tak, no bo kurde, jak cały czas jestem martwy, a jak wchodzę, to od razu mnie rozstrzeliwują, to mówię, kurde, to przynajmniej sobie pogram, nie?
No dobra.
E, jakiego kolorku?
No tego co masz, no jak klikniesz N, nie? I masz listę graczy, to patrz jaki mi ładny kolorek.
Uhu.
Okej, dobra, to mogłem w sumie nie pytać o tą opinię.
Badnik, nie! No please, no, ja chcę przeżyć. <laughs> Uciekamy!
Czemu?
Uciekamy! Bo Badnikaro nas goni.
On mnie nie zrobił krzywdy.
O Boże, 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 tutaj, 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 chodź, chodź.
Karo jest super, nie, nie wiem, o co ci chodzi.
Oj, oj, oj.
Przykre.
No, to trochę przykre w sumie.
No, niestety.
A co się stało?
No bo Badnikaro zabił Quicka.
O, będę miała
No, przykre.
O.
Dzięki.
Badnikaro wszystkich zabija.
Ja nie widzę jej.
Tylko Wiksa zostawi.
Gruby jesteś. No kurwa, no czemu?
gdzie Ja zostawię, a mnie nie.
O, mam. Dzięki.
Mam wrażenie, że to może, mam wrażenie, że to może mieć trochę wspólnego z tym, że ciebie już drugi raz
Chyba, że ją zabiję.
I mnie związał i zajebał mi kartę.
spotkał. Bo najpierw temu powiedział, że chcesz przeżyć, więc zawrócił i Quicka spotkał i go zajebał.
No.
Ej! Ej, zaprowadź mnie do wyjścia, eybi, mam minutę, szybko! Szybko do wyjścia, szybko, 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 mam minutę, szybko!
A skąd Wixa wie, że ma minutę?
Pewnie od Barto.
Hmm.
Nie, ja mam wrażenie, że... No bo pod N macie timer i mi się wydaje, że ona po prostu zakłada, że pięć minut to jest spawn.
Nie wiem, czy zdążę. Może zdążę, kurwa, jeszcze trochę. Nie. Co do moje plecy, moje, moje plecy, moje plecy.
Aha. To nie, że badnikaro zabija chaosów.
Ja czemu nie mam sprinta więcej?
A to nie tak, że to
No ratując naukowca.
Nie tutaj, ja pierdolę, nie wierzę. Ej, mi pojebało ci się.
Ale dobra, w sumie spoko. Chociaż nie tryharduję dla wygranej, to plusik ma u mnie.
nie, Już.
A teraz będzie rebelia ze zdrajcą.
<laughs>
Ta...
No. A jak to jest? Pisze, że jesteście M T F-ami?
Dlatego, wiesz co, respisz się jako rebelia, potem się respisz jako M T F i ci wyskakuje jesteś szpiegiem M F O na przykład. I, i wszyscy cię widzą jako C I.
No to więc tak, bo właśnie zastanawiam się,
Tak, zorientujesz się, zorientujesz się.
Ja.
Ty, za dużo to nas nie jest.
Co ty robisz? Tak się gibasz. <laughs> Śmiesznie to wygląda.
Pewnie jest zdrajcą, dlatego tak lata.
Pewnie tak. Kurde. Jeszcze broni nie masz w ręce. Powietrzem atakujesz.
Gibi, Gibi, Gibson. Gibi, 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 Gibson, Gibson, Gibi, Gibson.
Gibi. Oglądałeś iCarly?
Gibi Tak.
Gibi! Ej, patera. Gdzie jest Wixa?
Nie wiem.
Ja dobrze wiem, że wiesz.
Nie wiem.
Ej, coś tu świeci. Tylko ja nie mam latarki. Albo mi się coś wydaje, że coś tu jakby leżało.
O, coś leży. Prawie brałem to.
No masz broń, granat.
Wow, mam F S P dziewięć. <laughs> Ale je... Ej!
Że to delvex, no wiedziałem.
A to nie jest, a bo to delvex nas zabił.
To jest Delvex.
No właśnie, bo kurde zacząłem od razu w plecy dostawać, nie?